Zacznijmy od najprostszego dodawania i mnożenia. Umiesz to już pewnie od drugiej klasy podstawówki, ale nauczycielka powiedziała ci wtedy jedną bardzo ważną rzecz, o których już raczej nie pamiętasz. Dodawanie jest przemienne. To znaczy, że możemy je dowolnie zamieniać kolejnością, a wynik tego dodawania i tak pozostanie taki sam. Oczywiście, nikt cię bezpośrednio o to na maturze nie spyta. Tych konkretnych własności uczymy się po to, żeby pomogły nam dalej w rozwiązywaniu zadań. A ja ci za chwilę pokażę jeden konkretny przykład. Spójrzmy jeszcze szybko na odejmowanie, które, uwaga, nie jest przemienne. Bo ile to jest 5 minus 8? No jest to minus 3. Ale jak odwrócimy liczby i dostaniemy 8 minus 5, to jest to 3. Zobacz, że wynik nie jest taki sam, stąd odejmowanie nie jest przemienne. Nie możemy go zamieniać kolejnością. A przemienność dodawania na przykład wykorzystasz w takim miejscu. Jak masz 4 dodać 2x, no to możesz to zapisać jako 2x dodać 4. Zwróćmy uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, która pojawiła nam się przy odejmowaniu. Te liczby może nie są takie same, ale nie zmieniło nam się tutaj dużo. Mianowicie zmienił się tylko sam znak. Jak mieliśmy wcześniej minus 3, tak teraz mamy 3. Więc jeżeli zamienimy odejmowanie kolejnością, otrzymamy wynik, który będzie, uwaga, liczbą przeciwną. Niech to będzie taka pierwsza ważna definicja, którą sobie tutaj zapamiętasz. Podobne zależności mamy przy mnożeniu i dzieleniu. Mnożenie jest przemienne, natomiast dzielenie nie jest przemienne. 3 podzielić na 1 otrzymamy 3. Natomiast 1 podzielić na 3, dobra, trochę średni przykład, ale otrzymaliśmy 1 trzecią. To nie jest liczba przeciwna, ale jest liczba odwrotna. Zobacz, czym one się różnią. Liczba przeciwna to jest, gdy zamienimy znak, a gdy odwrócimy ją do góry nogami, wtedy nazywamy to liczbą odwrotną. Czyli na przykład liczba odwrotna do liczby 6 piątych to jest liczba 5 szóstych. A liczba, uwaga, przeciwna do minus 2 trzecie to jest 2 trzecie. A na przykład liczba odwrotna i przeciwna do minus 1 i 1 drugiej, zobacz, minus 1 i 1 druga. Znajdujemy liczbę przeciwną, czyli zmieniamy znak. No to to będzie 1 i 1 druga, ale teraz jaka jest liczba odwrotna do tego? I tutaj to nie będzie 1 i 2 pierwsze. Musimy tą jedynkę włączyć w całość, czyli będą 3 drugie. I teraz dopiero możemy to odwrócić, więc mamy 2 trzecie. Gdzie to wykorzystamy? Na przykład znajdując proste prostopadłe. I na pewno pojawi nam się to w jednym z kolejnych filmów tej serii. Rozwiążmy takie zadanie z matury. Ja wiem, funkcji jeszcze nie mieliśmy, ale omówimy sobie tutaj taką całkowitą podstawę. Obliczanie wartości funkcji dla jakiegoś argumentu oznacza podstawienie tego argumentu pod jej wzór. W tym przypadku podstawiamy ten x pod wzór właśnie tej funkcji, czyli mamy f od pierwiastek z 3 minus 1 Równa się i teraz w miejsce x, tutaj i tutaj, ląduje nam ten pierwiastek z 3 minus 1. I co bardzo ważne, jak podstawiamy, musimy to podstawiać w nawiasie, zwłaszcza jeżeli ten x jest więcej niż jednym znakiem. Bo gdybyśmy podstawili to bez nawiasu, wtedy no co my podnosimy do kwadratu? Tylko jedynkę no, do dupy. Więc teraz ja sobie to pozwolę trochę przyspieszyć. Kusi, żeby tutaj coś skrócić za sobą, prawda? I owszem, coś musimy skrócić, to jest bardzo dobra myśl, tylko pytanie w jaki sposób, bo przypominam, że ułamków nie skracamy tak, nigdy w życiu, jeżeli mamy dodawanie lub odejmowanie na górze lub na dole, które nie jest poza nawiasem, bo to nam psuje kolejność wykonywania działań. Przyda nam się ta specyficzna forma przemienności odejmowania, czyli jeżeli mianownik na przykład zapiszemy w taki sposób, że będzie to 4 minus 2 pierwiastki z 3, zobacz, że teraz zamieniłem kolejnością odejmowanie. A tak nie mogłem robić, więc to nie jest poprawne. Ale przypominamy sobie, że jest to liczbą przeciwną. Tak więc zapisuję tutaj z przodu minus i to daję do nawiasu. Teraz już możemy skrócić na przykład całość i to się będzie równało, no zostaje nam 1 i 1, czyli 1 przez minus 1, to nam daje wynik minus 1. I uwaga, jest to jedno z trudniejszych zadań. Brzmi podstawowo i banalnie, bo wystarczy tylko podstawić liczbę pod wzór funkcji, jednak no same te przekształcenia już są bardzo problematyczne. Teraz uwaga, bardzo ważny protip. Zawsze jak masz jakąś liczbę, na przykład tutaj masz piątkę, czytaj ją od razu ze znakiem z przodu. W tym wypadku z plusem. Plusa nie piszemy. Nie? Jak masz 5 jabłek, to nie mówisz mam plus 5 jabłek, tylko mam 5 jabłek. W tym wypadku mamy plus 5. A tutaj jaką widzisz liczbę? Nie po prostu 8, tylko czytaj z automatu minus 8. Spójrzmy jeszcze na ten protip, ale przy wyrażeniach algebraicznych. Jeżeli na przykład rozwiązujesz jakieś równanie, czy robisz coś tego typu, to też czytaj wszystko od razu ze znakami. Nie widzisz tutaj 4x, widzisz minus 4x. Nie widzisz tutaj 3, widzisz plus 3. Tutaj nie ma 6, jest plus 6, a tutaj minus 2x. Przejdźmy teraz do potęg i pierwiastków i tutaj omówmy sobie głównie to, co mamy w karcie wzorów. Pamiętasz pewnie, że potęga to jest powtórzone kilka razy mnożenie. Na przykład 3 do potęgi piątej oznacza, że przemnażamy trójkę przez siebie 5 razy. Jeżeli na przykład mamy potęgi ujemne lub wymierne, czyli ułamki, no to musimy skorzystać z takich wzorów. Te wzory też są bardzo ważne, ale myślę, że je pamiętasz jeszcze z podstawówki. W skrócie, jeżeli mamy tę samą podstawę potęgi, to wykładniki dodajemy, gdy oczywiście mnożymy te liczby, przy dzieleniu odejmujemy i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy się tutaj za dużo powtarzać. Jednak pamiętaj oczywiście, że najważniejsze, co musisz wiedzieć, to jak wykorzystać te wzory w zadaniach. I tego niestety sam filmik cię nie nauczy. A robiąc nawet kilka zadań, nauczysz się więcej niż z kilku godzin oglądania filmiku. Także zapraszam cię serdecznie na mój darmowy kurs EZMATURA 2024 Demo.
do którego link znajdziesz w opisie. Będzie tam zaraz obok tych płatnych. Sam ten kurs nauczy cię już dużo do matury. Jeżeli założysz konto, możesz poza oglądaniem filmów rozwiązywać zadania, już nawet takie prawdziwe, maturalne, i odsyłać ich wynik, a strona sprawdzi twój wynik i odeśle ci odpowiedź. Potem oczywiście możesz sprawdzić rozwiązanie tego zadania. Ważne, aby spróbować samodzielnie, bo wtedy naprawdę możesz się dużo nauczyć. Także ujemne potęgi, wykorzystajmy to w tym oto zadaniu pierwszym. Musimy policzyć wartość takiej liczby, więc spróbujmy tutaj wykorzystać te przekształcenia, o których mówiliśmy wcześniej. Liczbę 100 do potęgi piątej zapiszmy w taki sposób. 10 do drugiej oraz do piątej. Dlaczego wybrałem akurat 10? No dlatego, że zobacz na odpowiedzi. Każda tutaj ma w podstawie dziesiątkę. To będzie pewna podpowiedź nasza, więc mamy 100 do 10 do drugiej do piątej, przemnażamy wykładniki, bo oczywiście mamy na to wzór, otrzymujemy 10 do potęgi dziesiątej. Natomiast dalej, jak zrobić w takim razie ten drugi wyraz? I to już jest nieco trudniejsze. 0,1 do minus szóstej zapiszmy jako 1 dziesiątą do minus szóstej. I teraz przypominamy sobie wzór na ujemną potęgę. Według tego wzoru naszym a jest ta 1 dziesiąta, natomiast n jest szóstka. Musimy to więc zapisać 1 przez 1 dziesiątą do potęgi szóstej. Ale zgodzimy się, że ten zapis wygląda obrzydliwie. Więc przypominamy sobie, że zapisywanie czegokolwiek 1 przez jakąś liczbę oznacza odwrócenie tej liczby. Więc równie dobrze możemy ten wzór przeczytać w taki sposób, że wystarczy odwrócić ten ułamek, czyli zapisać go jako 10 pierwszych, czyli po prostu 10. Wtedy tą dziesiątkę też podnosimy już do właśnie szóstej potęgi. I dokładnie to samo wyszłoby nam z tego. Teraz wracając do polecenia, skoro my mnożymy te liczby, no to znaczy, że wykładniki chcemy dodać, bo mamy oczywiście te same podstawy i dostajemy wtedy 10 do potęgi 16. Gotowa odpowiedź B. Teraz pogadajmy jeszcze chwilę o pierwiastkach i logarytmach. Jak wiemy, potęgowanie oznacza nam powtórzone mnożenie. Zapiszmy coś takiego. A do potęgi C równa się B. Co nam z tego wynika? To, że, uwaga, pierwiastek z B stopnia C jest równy A. To C przeskoczyło nam tutaj jako stopień pierwiastka. To jest definicja pierwiastkowania, którą też oczywiście masz w karcie wzorów. Teraz zamkniemy jeszcze trójkąt w taki sposób. Wszystkie te liczby możemy ułożyć jeszcze w jednej formie. Jeżeli chodzi o logarytmy, to one nam odpowiadają na trochę inne pytanie. Do której potęgi podnieść to A, żeby otrzymać B? Widzisz różnicę? Przy pierwiastkowaniu jest, jaką liczbę podnieść do tej potęgi, żeby dostać B, a przy logarytmach, do której potęgi podnieść tą liczbę, żeby otrzymać B. Czyli logarytm o podstawie A z liczby B daje nam C. I to C, czyli potęga, jest w tym przypadku wynikiem. Zrób sobie screena tego i powieś na ścianie. Niech ci się śni.
Więc na przykład logarytm o podstawie 4 z 64 odpowiada nam na pytanie, do której potęgi podnieść tą dolną czwórkę, żeby otrzymać to górne. No do trzeciej, bo 4 razy 4 razy 4, czyli właśnie 4 do trzeciej daje nam 64. Zostawiam Ci tutaj parę trudniejszych zadań, spróbuj sobie je rozwiązać. Jak dasz radę, to będzie fajnie, możesz mi podesłać. Zadania z logarytmów najczęściej się będą pojawiać gdzieś na początku matury. Na przykład tutaj jest zadanie drugie, pierwsze mamy z potęg. Dlatego, że są to takie tematy wstępne, które wciąż mówią nam tylko tak naprawdę o liczbach. Potem oczywiście są to jakieś funkcje i to już są takie konkretne definicje. Kolejny arkusz i też mamy logarytmy na samym początku. Zazwyczaj te zadania na potęgi i logarytmy będą miały po jednym punkcie. Masz jeszcze siłę się uczyć? Tak? To super. Bo pokażę Ci jeden typ zadania, który na pewno pojawi się na maturze, a który na pewno Ci się uda zrozumieć. Wartość bezwzględna, a konkretnie nierówność z nią. Sama wartość bezwzględna to taka bramka, która dodatnie liczby przepuszcza, a ujemne zmienia na przeciwne. Czyli na przykład, czy trójkę przepuści? Oczywiście. Minus szóstkę, no musi zabrać tego minusa. A coś takiego? Okej, ma minusa, ale to nie o to chodzi. Musisz sprawdzić, czy ta liczba jest ujemna, czy dodatnia. Weź na przykład kalkulator, pisz pierwiastek z 2, odejmij 1, ile ci wyjdzie? Na plusie chyba coś, nie? Więc przepuszczamy tą liczbę bez problemu. Możemy także wartość bezwzględną czytać jako odległość na osi liczbowej od zera. Już tłumaczę, o co chodzi. Na przykład tutaj mamy 0. Jak daleko od tego zera leży minus trójka? Liczymy kratki. 1 na druga trzecia o 3 kratki. A jak daleko leży na przykład czwórka? No o 4 kratki. Mamy więc 4. Czyli widzisz, zrobiło się to samo co tutaj. Jak był minus, zabraliśmy go. To teraz jak rozwiązywać takie zadania? Mamy oś liczbową, mamy zaznaczyć, która to jest nierówność. Znajdujemy liczbę na osi, która jest po środku. Podpiszemy wszystkie po kolei, to zobacz, że dwójka jest tutaj dokładnie na środku. Patrzymy, czy ten przedział przysuwa się do tej dwójki, czy się od niej odsuwa. W tym przypadku jest przy tej dwójce. I możemy go przeczytać w taki sposób, że odległość od liczby 2 jest mniejsza od 5. No co to znaczy? Wyobraź sobie, że COVID na przykład, tu jest jakiś zakażeniec chory i wszyscy się muszą ustawić co najmniej 2 metry od niego. Czyli robi się takie kółko wokół jego na 2 metry co najmniej, no nie? To teraz jeszcze raz tutaj. Ile wynosi odległość? No 5, dlatego że idziemy 5 kratek w prawo, 5 kratek w lewo i mamy cały ten przedział. Także odległość od dwójki jest mniejsza niż 5. Jak to przeczytać? Tutaj piszemy tą nierówność w taki sposób. Wartość bezwzględna z x teraz minus ta liczba, od której liczymy odległość, czyli w tym wypadku minus 2, tak, bo to 2 jest w tym naszym takim centrum, dwójka. I teraz ile wynosi odległość? W tym przypadku wszyscy się zbliżają do tej dwójki, więc jest mniejsza od 5. Gdyby były zamalowane kropki, to wtedy mamy mniejsza równa. Daje nam to odpowiedź od razu A.